Czy Bielsko-Biała jest ładnie oświetlone w okresie świątecznym?
Chciałem zauważyć, że naprawdę bardzo ładnie i to mi się podoba. Jest to naprawdę piękna, piękna sprawa i to są święta i ten okres świąteczny powinien być tak właśnie oświetlony. Naprawdę ulica jedenastego listopada jest piękna. Tutaj jesteśmy na placu Chrobrego. Piękna choinka. Jest to naprawdę super.
No raczej tak.
Tak, ja jestem tego samego zdania.
A co się najbardziej paniom podoba?
Choinka. <laughs> Lubimy przy niej siedzieć.
Choinka, dokładnie.
Ładnie, ładnie.
A co najbardziej się panu podoba z tych ozdób?
Choinka to jest najważniejsza, choinka. No i te takie na tych lampach to po prostu te świąteczne ozdoby takie.
Uważacie, że Bielsko na przykład zasługiwałoby w jakimś konkursie na zwycięstwo, jeśli chodzi o to oświetlenie?
Myślę, że tak, że ma jakieś szanse.
Ja też myślę, że tak.
No to właśnie, bo wygrało w takim konkursie Bielsko. <laughs> Dlatego pytam.
Dobrze.
Cieszymy. <laughs> Cieszymy się.
My również cieszymy się, że po raz drugi z rzędu tytuł najpiękniej udekorowanej miejscowości w naszym kraju przypadł właśnie w Bielsku Białej. Od grudnia ubiegłego roku Bielsko-Biała prowadziło zaciętą rywalizację o tytuł najładniej oświetlonego miasta w Polsce. Konkurencja była duża, wystarczy zobaczyć, jak pięknie udekorowane były również rywalizujące z Bielskiem Białą miasta. Zdobywca drugiego miejsca Szczecin i Rzeszów, który ostatecznie zajął miejsce trzecie. Z oboma miastami rywalizacja trwała do ostatniej chwili. Wygraną stolicy Podbeskidzia zapewnili mieszkańcy i sympatycy miasta, którzy aktywnie włączyli się do zabawy. Plebiscyt na najpiękniej oświetlone miasto pokazuje, jak mocno ze swoim miastem identyfikują się jego mieszkańcy.
Podoba mi się naprawdę. Jestem z Bielska, jestem dumny.
W tej rywalizacji, jak widać, Bielsko-Biała jest również bezkonkurencyjne. Trudno się temu dziwić, jeśli ma się w mieście takich entuzjastów jak ci młodzi ludzie.
Moim zdaniem Bielsko zasłużenie sobie wygrało, ponieważ byłam teraz w Krakowie niedawno, tak samo we Wrocławiu i żadne miasto moim zdaniem nie jest tak pięknie oświetlone jak Bielsko-Biała. No, sami Państwo sobie mogą zobaczyć na pięknie oświetloną choinkę tutaj. Jest naprawdę cudownie. Całe Bielsko, można iść fajnie, romantyczny spacerek, wszystko i wszystko się świeci. Super, naprawdę super.
Ja uważam, że Bielsko tego roku jest bardzo pięknie oświetlone. Jak tutaj widzimy piękną choinkę, na romantyczną kolację we dwoje <laughs> pod choinką można usiąść, naprawdę piękne. Ludzie jeżdżąc drogą zawsze zwracają na nią uwagę. I chociaż właśnie zwiedzałam z koleżanką, z koleżanką Kraków i Wrocław, to nie było tam tak pięknie jak u nas.
No mi się bardzo podoba nasza choinka na ten przykład, no i sądzę, że powinniśmy na nią głosować.
Czy już głosowanie się
Już wygraliśmy!
A, no to wygraliśmy, w takim razie zasłużenie.
Tak.
Właśnie też mi się wydaje, że zasłużenie, bo choinka jest naprawdę piękna, a oświetlenie też jest świetne, a jak się jedzie wieczorem, to w ogóle wszystko jest tak pięknie oświetlone. Także brawa dla Bielska, bo naprawdę
Jesteśmy zadowoleni, że Bielsko wygrało, także Oddaliśmy jak najwięcej głosów.
tak, bo Bielsko jest najlepsze.
Pozdrowienia.
W nagrodę Bielsko-Biała otrzyma od organizatorów energooszczędny sprzęt A G D o wartości dziesięć tysięcy złotych, który będzie mogło przeznaczyć na dowolny cel charytatywny.